Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat czekolady gorzkiej firmy Wawel. I widzicie, że ona ma taką paczkę dosyć nietypową, jak i inne czekolady w zwykłych działach. Oczywiście jest ona z działu ze zdrową żywnością. Jest to czekolada, którą mogą spożywać osoby cierpiące na cukrzycę, czyli generalnie czekolada z działu o zdrowej żywności. Przejdźmy do jej składników, czy na pewno jest taka zdrowa i czy na pewno jest warta polecenia, a tym bardziej, że kilka produktów Wawela, które wcześniej ocenialiśmy, no były takie, no sami wiecie, nie do końca. Tutaj coś tłuszcz utwardzony, tutaj fruktozowo-glukozowy, tutaj coś się czasami nie podobało w składnikach. Ale czytam tutaj na początku. Miazga kakaowa, substancja słodząca, maltitol, czyli, ta, czyli ten cukier, ten słodzik, który mogą spożywać cukrzycy. On nie ma w sobie nic złego. E dziewięćset sześćdziesiąt pięć to jest właśnie ten maltitol. Tłuszcz kakaowy, kakao obniżonej zawartości tłuszczu, emulgatory, lecytyna sojowa i E czterysta siedemdziesiąt sześć, czyli policelienol, polilecerolu. <laughs> Ciężkie do wymówienia jak jasna cholera, ale generalnie chodzi o to, że on powstaje z oleju rzepakowego. No tutaj jak był testowany na szczurach, bo standardowo na szczurach robili te testy, no to było u nich powiększenie wątroby i nerek. I generalnie jeżeli taki środek występuje, to na wielu różnych publikacjach znajdziecie informacje tego typu, że jak występuje środek E czterysta siedemdziesiąt sześć, a on występuje w większości produktów czekoladowych, no to generalnie lepiej go omijać albo pilnować się tak, aby go spożywać jak najmniej, bo u szczurów jednak powiększenie wątroby i nerek, jak wystąpiło, wystąpiło, gdy dostały one bardzo dużą dawkę takiego środku, no to już Wam sugeruję, że nie do końca taki środek jest na pewno korzystny dla zdrowia również człowieka. I poza tym środkiem na końcu jest jeszcze aromat. I generalnie w składzie tutaj można powiedzieć, że jest nieźle, dlatego że nie ma w sobie tych składników, które mówimy, że a konkretnie odłożyć ten produkt trzeba na półkę, że są niedopuszczalne i tak dalej. Tutaj akurat nic takiego nie wystąpiło i myślę, że to jest fajne. Natomiast w tym, że dodany został ten składnik E czterysta siedemdziesiąt sześć, no to jest naprawdę dosyć nieciekawa sprawa, dlatego że jak będziecie czytali różne publikacje na temat dodatków do żywności, to dowiecie się, że on jest dodawany dlatego, żeby producent sobie zaoszczędził trochę więcej kasy, bo ten środek mu wychodzi w miarę tanio. Natomiast jakby tego środka nie dodawano, to ta czekolada by była bardziej czekoladowa, bardziej wartościowa. To jest taki, powiedzmy sobie, dodatek <laughs> pośredni. Poszukam tej kartki jeszcze raz, żeby spróbować przeczytać ten Polirycyneleinian poliglicerolu. To jest właśnie ten E czterysta siedemdziesiąt sześć. Generalnie jak go gdzieś widzicie, nie musicie się tam spinać, że to jest szkodliwe, ale lepiej, żeby on był w jak najmniejszej ilości lub jeszcze lepiej w jak najmniejszej ilości produktów, jakie spożywacie. W składzie, czyli całkiem nieźle. Jeżeli do G D A byśmy mieli się udać, to alkohole wielowodoretlenione dwadzieścia dziewięć gramów, skrobia zero przecinek siedem gramów, tłuszcz trzydzieści osiem gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone. I tutaj, i tutaj w tych kwasach tłuszczowych nasyconych, poza tym co same składniki przeczytaliśmy, to mówiliśmy, że w składnikach nie jest źle, ale zobaczcie, w G D A pisze kwasy tłuszczowe nasycone dwadzieścia cztery przecinek dwa grama. To jest dużo, to jest bardzo, bardzo dużo jak na sto gramów. dwadzieścia cztery gramów, no to praktycznie możecie przeholować taką czekoladką dzienną normę na kwasy tłuszczowe nasycone. A potem cokolwiek jeszcze zjecie sobie, a wiadomo, że w ciągu dnia zjecie sobie obiadek, śniadanie, kolację, w międzyczasie coś przegryziecie, to kwasy tłuszczowe nasycone, no po prostu przekroczycie te normy, a czekoladka w sobie ma ich bardzo dużo, za dużo, totalnie za dużo. dwadzieścia cztery gramy to moim zdaniem są już niedopuszczalne. Ona nie powinna mieć w teorii więcej niż tak około dziesięć do piętnastu gramów, ale dwadzieścia cztery to są ogromnie bardzo wysokie <laughs> normy. No i słód zero przecinek zero jeden gram, błonnik pokarmowy jedenaście przecinek sześć gramów. Błonnika jest dużo, fajnie, pośliźnie Was, w toalecie będzie łatwiej. I udajmy się do wyglądu tej czekolady, a wygląda ona, powiedzmy sobie, standardowo. Ona się niczym przecież z wyglądu, mimo że w zdrowej żywności, nie będzie różniła. Czyli tabliczka wygląda w ten sposób. Tak samo jak każda tabliczka inna każdej <laughs> innej czekolady nienadziewanej. W smaku dajcie mi chwilę na zgryzienie, ja Wam ją będę prezentował. W smaku jest mało słodka, taka jaka powinna być czekolada gorzka. Jeżeli ktoś lubi czekoladę gorzką i zobaczcie, że kupujecie w zwykłych działach z żywnością, to one będą i tak słodkie, bo dodatek cukru rafinowanego w nich zazwyczaj będzie. W tej go nie ma i naprawdę czuć w miarę czekoladę gorzką i to na pewno w smaku bym dał jej ósemkę. I tutaj praktycznie ocena końcowa pozostała i na ocenę końcową dałbym siedem i pół. siedem i pół na koniec albo osiem minus, co byście woleli. I z mojej strony to tyle. Jeżeli kojarzycie ten produkt, jeżeli go już próbowaliście, napiszcie koniecznie poniżej w komentarzu, co sami o nim sądzicie. Moim zdaniem produkt całkiem niezły i można go polecić, aczkolwiek z tym produktem fajnie jakby producent ten E czterysta siedemdziesiąt sześć usunął i wprowadził coś lepszego. Z mojej strony to tyle na temat tej czekoladki. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam na następny. Cześć!